Oh yeah. Oh no. Mm-hmm.
Witam Was, kochani, ja jestem Kubi, a oto prezentacja serwera trollcraft.pl. Moim zdaniem jest to póki co najlepszy serwer Minecraft ze względu na to, że posiada on naprawdę bardzo, bardzo dużą ilość serwerów. Bardzo miło się to gra przede wszystkim i mamy bardzo duży wybór. Jeśli się nam znudzi jeden serwer, możemy przejść na drugi. A więc przejdźmy do opisu. Znajdujemy się na serwerze Lobby, serwerze, z którego możemy iść na inne serwery, chociażby Freebolt, Skyblock, Hide and Seek, frakcje, frakcje Hardcore, Survival Games, Quake. Tutaj mamy inne minigamesy. Oczywiście nagrywam w trakcie świąt, więc mamy choinkę i różne ozdoby świąteczne. Jeśli posiadamy VIP-a bądź SVIP-a, możemy zakupić sobie zwierzątko, tak zwany pet. Tutaj również one są, możemy sobie wybrać. Tutaj mamy głowę administracji. Proszę bardzo. A ja dzisiaj Wam opiszę serwer Freebolt. Oczywiście na serwerze jeszcze mamy możliwość szybkiego biegania i skok. Dobrze, a zatem przejdźmy do serwera głównego. Znajdujemy się na serwerze głównym. Tutaj mamy listę albo spis warpów, po czym klikając na tabliczkę przenosimy się na dany warp. Tutaj mamy informacje o VIP-ach, których nie ma. Ogólnie wszelkie informacje o tym serwerze znajdziecie na stronie trollcraft.pl. Z tej strony mamy warp PvP. Bardzo duża i piękna arena. Z tej strony mamy warp gry, pinball i różne takie. Tam mamy spis warpów oraz jak zakupić konia. Tutaj mamy sklep, który dzielimy na sklep dla graczy i dla VIP-ów. Tutaj mamy mały enchant, jedzonko, crafting table, ender skrzynia i inne informacje. Dziękuję Wam za obejrzenie. Jeśli spodobał Wam się mój kanał, subskrybujcie. Jeśli podobał Wam się odcinek, lajkujcie i komentujcie. Do zobaczenia w następnej reklamie. Pa!